Co jest grane? Kurde, mać, łańcuch mi spadł. Ale jaja. Witam, z tej strony Wąsuś. Dzisiaj kolejny odcinek na moim kanale. Wpadłem sobie na taki pomysł, żeby dzisiaj zrobić taki prawdziwy test, czy W S K da radę. I w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie taki prawdziwy test. Pojedziemy sobie przez las, przez jakieś dziury, przez jakieś wyboje, przez taką drogę, która będzie podobna do drogi nad jezioro. Na początku biorę klucz i przykręcam wszystkie śruby z całej sił. O, Wąsuś dzisiaj jest po dobrym obiadku, więc powera mam. Gdzieś tutaj miałem jakieś klucze, nie? Ale gdzie one są? Cholera wie. O! Patrzcie, jak się schowały, widzicie? O! Każdą śrubkę po kolei dokręcam. Kurde, mam grzechotkę, a ja się debil męczę. O! Jeszcze jedna jest tutaj, o. Dobra, nie za mocno, żeby nie przekręcić gwintu. Pamiętajcie, że teraz klucz kładę tutaj, o. Teraz łódkę muszę ustawić, żeby była dobrze wyważona. Dobra, może być. I teraz za pomocą takiego pasa zepniemy sobie łódkę, że jak będziemy jechać gdzieś po wybojach, żeby jej nie zgubić. Dobra, nie za mocno, żeby po prostu jej nie połamać. Wiosło dzisiaj jest niepotrzebne. Dobra, łódka mocno trzyma. Przykręceniem takiego haku do W S ki, który robiłem w ostatnim odcinku. Zapraszam do oglądania. Tu jest taki hak. Tu jest taki hak, który się odkręca i się przykręca, kiedy jest potrzebny. Na dwie śrubki, o.
Dobra, hak zamontowany. Zajęło mi to może dwie minuty. Czyli to jest takie fajne rozwiązanie. Jak jest potrzebny, to wystarczy dwie minuty i jedziemy sobie na rybki. Dobra, otwieram bramę i lecimy przeprowadzić test. Dobra, zaczepiamy łódkę pod W S K i lecimy. Jeszcze dolejemy paliwka, żeby nie było jaj. Ja to robię zawsze na oko, trochę oleju i trochę żuberka. I gitara. Pip, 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 pip. Dobra, odpalamy W S K i lecimy. Dobra, jak to się mówi? Komu w drogę, temu czas. Lecimy zrobić prawdziwy test. Kurde, żebym się tylko zmieścił. Trochę po dziurach podskakuję. Kurczę, mogłem zabrać ze sobą chociaż klucz, siedemnastkę. No ale mam nadzieję, że nie będzie żadnych przygód. Pierwsza taka mała górka. Jak widzicie, dla W S ki to jest pestka. Dobra, wbijamy dwójeczkę i lecimy. Nie no, jedzie się, za i fajnie.
Dobra, teraz skręcamy w taki las. To będzie taka próba. To będzie taka próba nad jezioro. Droga jest bardzo podobna. Trochę korzeni, trochę trawy. Tylko najgorsze, że tam leży taka... Tylko najgorsze, że tam dalej leży taka gałąź. Mam nadzieję, że łódka to wytrzyma. Jak na razie idzie zaje fajnie. Szkoda, że nie zabrałem ze sobą wędki, bo byśmy pojechali nad jeziorko. No ale w dzisiejszym odcinku robimy taki test. Na ryby jeszcze przyjdzie czas. W sierpniu mam urlop dwa tygodnie, więc na pewno będzie jakiś odcinek z łowienia ryb na łódce. Jak widzicie, wąsu się już bardzo dobrze przygotował. O, teraz są takie wyboje, korzenie. Tylko zobaczcie, jak ta łódka podskakuje. Teraz, takie, teraz taka gałąź na przeszkodzie. Kurde, aż się boję. O! Widzieliście? W S K dała radę. No i co, lecimy dalej. Jak na razie bez przeszkód. Łódka jedzie za nami. Nie wbijam też ani dwójki, ani trójki, bo jak pojadę nad jezioro, to pojedziemy sobie tak jak teraz, pomalutku, jedyneczką. Dobra, tutaj sobie zawrócimy, bo jest takie miejsce akurat. Dobrze, że tą łódkę spiąłem pasem, bo jak widzieliście, były takie korzenie, więc łódka nigdzie nam nie wypadła. Jak pojadę na ryby nad jezioro, to też sobie tak ją zepnę. Bo jak widzicie, nieraz to ona ma niezłe tortury.
No i co, jakbym jechał nad jezioro, to już bym był na miejscu. Więc w jedną stronę już bym zajechał. A w drugą to już mnie nie obchodzi. Ważne, że zajechałem i tyle. Kurczę, zobaczcie, co ciągnę ze sobą. Jakaś gałąź mi się zaczepiła. Szczerze, nie myślałem, że tak będzie fajnie W S K dawać sobie radę. Myślałem, że będzie trochę się dusić, czy coś w tym stylu. Albo będzie ją ściągać, czy w ogóle. A W S K jest w ogóle niewzruszona. Kurde, znowu ta zasrana gałąź. Dobra, daliśmy radę. Teraz, teraz trochę korzeni. O cholera. No ale widzieliście, W S K dała radę. No i co, lecimy do domu. Test zaliczony. Co jest grane? Kurde, mać łańcuch mi spadł. Ale jaja. Tego jeszcze nie było, żeby W S C spadł łańcuch. Kurde mać, ale jaja. No zobaczcie. Ale jaja, nie? Już nie pamiętam, kiedy ostatnio mi spadł łańcuch. Cholera wie czemu. Dobra, sytuacja opanowana. Można jechać dalej. I co, wchodzimy teraz w zakręt. No i co, jesteśmy już w domu, W S K zajechała. Łódka jest, łódka jest z nami, nie zgubiliśmy jej. Dobra, zrobimy tutaj sobie jeszcze takie jedno kółko. Po takich wertepach.
Jeszcze jedno kółeczko koło gnoju, o. O kurde, było blisko. No i co, zajechaliśmy cali i zdrowi. Więc łódka i W S K jest gotowa. Kurczę, tylko zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Taki zestaw W S K i łódka. W następnym odcinku zrobimy sobie napis. Wylosuję sobie komentarz pod ostatnim filmem, który ma najwięcej lajków. I sobie go tutaj pierdykniemy, żeby było fajnie. To będzie taka ala łódka tuszol. Nie no, zobaczcie na tą bestię. Kurczę, zakręcę jej kranik, żeby czasem się nie zalała. Bo wąsuś jeszcze trochę chce pojeździć. Nie no, zaje fajnie to wygląda. Fajnie zaczep wygina się na zakrętach i wtedy wąsuś wchodzi po prostu bokiem. Ty, coś mi tu nie gra. Cała, patrzcie, cała łódka się przesunęła. Przecież to było na tym i to dość ładnie. Dobrze, że kurczę jej nawet nie zgubiłem, bo było nawet bardzo blisko. Wymyśleć coś innego z tym pasem. Bo kurczę, powiem wam, trzydzieści centymetrów ona się przesunęła w tył. No ale najważniejsze, że zajechałem do domu. Nie no, pas. Nie no, pas jest dobrze napięty. Ale po prostu ta łódka się sunęła. Nie no, aż jestem w szoku. Myślałem, że po prostu będzie wszystko dobrze. A tu taki jeden, jedyny minus. No i drugi minus, że w S C spadł mi łańcuch. Ale tego nawet nie brałem pod uwagi. W S K jest sprawna, a że łańcuch spadł, to po prostu nie moja wina. No i co? To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. No i co? Widzimy się w kolejnym odcinku. Dajcie łapkę w górę, subika, fajny komentarz. No i dzwoneczek, żeby być na bieżąco. A już w sierpniu widzimy się nad jeziorem na rybach.